Japońska moksa bezpośrednia. Temat, o którym niewiele osób słyszało, bardzo ciekawy, warty nauki. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że japońskie metody moksowania istotnie różnią się od metod chińskich i stanowią ich bardzo ważne z mojego punktu widzenia uzupełnienie. Słysząc o moksie i o moksoterapii, większość terapeutów tradycyjnie myśli o często stosowanych metodach, takich jak moksowanie za pomocą cygara albo używanie sypanej moksy w pudełkach, które pozwalają dobrze ogrzać naszego pacjenta, wzmocnić yang i są szeroko stosowane w krajach zachodnich, także w Polsce, ze względu na nasz zimny i niesprzyjający klimat. Moksa japońska wyróżnia się tym, że dotyczy raczej technik moksowania bezpośredniego, gdzie suszone zioło moksy, czyli bylicy pospolitej, spalane jest bezpośrednio na skórze. Jest to zupełnie inna technika. Oczywiście wiemy, że jeśli spalamy coś w pobliżu skóry, należy robić to z dużą ostrożnością, więc formowanie takich małych ziarenek czy stożków wymaga wprawy, wymaga użycia też niektórych dodatkowych narzędzi, takich jak kadzidełka i specjalne maści, które zapobiegają oparzeniom. W medycynie japońskiej wyróżnia się pewne specjalne punkty, które warto moksować i wszystkie one mają określone wskazania. Moksa japońska daje nam taką przewagę, że metody te nie wymagają dokładnej diagnostyki. W zasadzie po nabyciu odpowiednich umiejętności manualnych mogą być stosowane także przez osoby, które nie są terapeutami tradycyjnej medycyny chińskiej, ani nie kształciły się w azjatyckich sposobach leczenia. Dlaczego? Dlatego, że moksa japońska to metoda empiryczna oparta o to, co objawowe. Japońscy mistrzowie, w szczególności Fukaya i Sawada, stosując moksę bezpośrednią, opisywali punkty pod względem tego, w jakich wskazaniach są one zalecane. I były to wskazania zachodnie, czyli nie mówimy o chińskich wzorcach, takich jak na przykład obecność zimna czy obecność gorąca, tylko o konkretnych dolegliwościach u pacjentów, takich jak nadciśnienie, takich jak problemy z trawieniem, astma, czy dowolne inne dolegliwości pochodzące z różnych układów. Jest to użyteczne, dlatego że może być stosowane zarówno przez Państwa w swojej praktyce, jak i przez samych pacjentów. Są konkretne punkty wskazane do moksowania, które określane są punktami długowieczności i kiedy pacjenci sami dla siebie wykonują takie leczenie i też kiedy terapeuci sami dla siebie wykonują takie leczenie, Odnotowują dużą poprawę w samopoczuciu i dużą poprawę w zdrowiu. Kolejnym aspektem, który wyróżnia moksę japońską, jest to, że w przeciwieństwie do technik chińskich pozwala leczyć nie tylko stany wynikające z zimna, nie tylko problemy infekcyjne, ale też takie, które tradycyjnie łączymy z gorącem, czyli wspomniane wcześniej nadciśnienie, czyli na przykład zatrucia pokarmowe, ale także stany, gdzie gorąco jest tak zwanym gorącem pustym, obecnym z powodu niedoboru yin, takich jak na przykład uderzenia gorąca w trakcie menopauzy albo bezsenność. To daje nam dużo większe pole do działania, pozwala nam nie tylko zastosować techniki używane tradycyjnie, takie jak ogrzewanie za pomocą cygar, pudełek czy szybkiej moksy, ale także w sposób bardzo wysublimowany leczyć konkretne stany rozpoznawane w medycynie zachodniej. W japońskich technikach moksowania używamy tak zwanej złotej moksy. Korzystając z moksy sypkiej, sypanej, możemy wyróżnić kilka rodzajów czystości i tak zwana złota moksa to najwyższa klasa czystości. Dotykając takiej moksy widzimy, że jest ona bardzo delikatna, bardzo lekka i pozwala nam na formowanie bardzo małych ziaren. Jest to moksa, która wydziela znacznie mniej gorąca i znacznie mniej dymu, a więc pozwala także stosować ją w przychodniach, w klinikach, tam gdzie nie mamy dobrego wyciągu i odpływu powietrza. Pewnie osoby, które próbowały kiedykolwiek pracować z moksoterapią, wiedzą, że zapach wydzielany przez spalające się zioło jest bardzo intensywny. Nie każdemu pacjentowi to odpowiada, nie każdy ma możliwość wykonywania tego w swojej pracy. Problem ten jest niwelowany przy zastosowaniu japońskich technik moksowania ze względu na to, że zioło używane do formowania ziarenek jest praktycznie bezzapachowe. Serdecznie zapraszam na Holiapp kropka me. Zachęcam do uczenia się japońskich technik moksowania, do poznawania ich i wprowadzania do swojej praktyki z korzyścią dla pacjentów.
Kolejny punkt, środkowy żołądek czterdzieści pięć. Dlaczego środkowy? No, dlatego, że zamiast tutaj znajdować się przy paznokciu, Fukaya przeniósł go w linię środkową palca drugiego. Ważne jest to, że, że drugiego. I ten punkt sobie tutaj się znajduje i ma bardzo ciekawe wskazania, których klasycznie w żaden sposób nie łączymy z meridianem żołądka, to znaczy zawroty głowy.
i chorobę lokomocyjną. W przypadku zawrotów głowy y, używamy tego punktu, jeżeli zawroty głowy faktycznie w danej chwili występują i kończymy moksować wtedy, kiedy osłabną albo miną. Natomiast w przypadku choroby lokomocyjnej możemy stosować ten punkt zarówno prewencyjnie, jak i w sytuacji, kiedy choroba lokomocyjna się pojawi i jest aktywna. E, oczywiście nie sposób moksować go w samochodzie, ale rozumiem, że gdyby ktoś znalazł się na statku i miał chorobę morską, zamiast lokomocyjnej, to spokojnie taki punkt może sobie moksować. W przeciwnym razie prewencyjnie, e, zwłaszcza dzieci z powodu choroby lokomocyjnej często cierpią i u nich to będzie dobry sposób leczenia. Poza tym zaburzenia łaknienia, apetytu też mogą być leczone poprzez ten punkt i inne problemy trawienne. To już jest typowe wszystko dla żołądka oczywiście, zgaga, ból brzucha, dolegliwości gastryczne wszelkiego rodzaju też jest dla nich dedykowany. I tutaj wiele osób może zastanowić się, czy owo wdychanie dymu jest bezpieczne. To pytanie zwykle pojawia się w dalszych częściach kursu, w dalszych częściach webinaru, ale myślę, że już na wstępie warto zaznaczyć, że dym powodowany przez spalanie moksy traktujemy jako spalanie ziół, nie traktujemy tego jako palenie papierosów czy substancji smolistych. Oczywiście z tego też powodu warto, żeby nasza moksa pochodziła z dobrych, wiarygodnych źródeł. Natomiast fakty są takie, że w krajach azjatyckich, gdzie moksy pali się bardzo dużo, o ile słyszymy o przypadkach osób, które palą papierosy i mają rak płuc, także w Azji, to nie spotkałam się nigdy, ani nigdy w Chinach, ani w innych krajach nie opowiedziano mi o terapeutach, którzy paliliby dużą ilość moksy i na raka płuc zachorowali. Także wydaje się, że ten dym, który jest wdychany podczas spalania moksy, to jest zupełnie inny dym i wydaje się on nieszkodliwy. No, tym niemniej w Europie nie lubimy oddychać dymem, dlatego będę zachęcała do stosowania moksy japońskiej, a nie spalania dużej ilości moksy w duchu chińskim.